Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zobaczycie moje ulubione produkty do oczyszczania twarzy. I zaczynamy od czegoś, czego codziennie każda z Was używa i zużywa tony wacików, jeżeli nie używacie wacików wielorazowych. Dlatego gorąco Was zachęcam, żeby zacząć, bo to jest fantastyczna sprawa. To są waciki Ovium, polska marka. Waciki są wykonane z organicznej bawełny i ja się do nich naprawdę przekonałam już na 100%, do tego stopnia, że praktycznie nie kupuję zwykłych wacików. Taki jeden wacik starcza nam na 3 miesiące. Oczywiście po każdym użyciu go myjemy. Najlepiej go myć szarym mydłem, a raz na jakiś czas wrzucić sobie te waciki do pralki i można je wyprać maksymalnie w 60 stopniach. Słuchajcie, ja przetestowałam różne waciki wielorazowe i nie każde są fajne, ale muszę Wam powiedzieć, że te są najmiększe i najdelikatniejsze i nawet moja wrażliwa skóra, nawet kiedy jest podrażniona, jest w stanie tolerować te waciki, <laughs> można tak powiedzieć. Jest to dla niej po prostu przyjemne, robienie demakijażu takim wacikiem, bo one są tak mięciutkie i delikatne, że nawet przeczytałam na stronie producenta, są polecane do pielęgnacji malutkich dzieci, niemowląt, można im przemywać nimi buźkę spokojnie. Myślę, że taki produkt też sprawdzi się u mam, szczególnie u młodych mam. I co Wam chciałam jeszcze powiedzieć na ich temat? Aha, jak używać wacików, żeby nie wchłaniały nadmiaru produktu, żeby po prostu nie marnował Wam się płyn do demakijażu czy mleczko. Najpierw nasączamy taki wacik wodą, następnie odciskamy go i aplikujemy płyn do demakijażu lub mleczko. I tak to jest robić najlepiej. Także polecam Wam gorąco. Dajcie znać, czy przetestujecie wielorazowe waciki, a może są tu osoby, które już je stosują, są od nich uzależnione. Mam nadzieję, że takich osób będzie najwięcej. Oczywiście w tym filmie nie mogło zabraknąć Foreo. Moja szczoteczka Luna Mini 3. Ja Foreo używam już od lat. Tej szczoteczki używam obecnie, już ją na pewno widzieliście na kanale. Foreo to jest taki produkt do oczyszczania, który chyba zna już każdy z Was. Niektórzy się przekonali, inni nie. Myślę, że wiele takich negatywnych opinii jest związanych z tym, że albo ktoś w ogóle nie używał i jest totalnie anty, albo ktoś źle używał, źle dopasował szczoteczkę do swojej skóry, albo ją zbyt mocno dociskał, albo za często stosował. To jest ważne, żebyśmy używali Foreo z głową i po prostu dostosowywali też częstość mycia twarzy do stanu naszej skóry. Na przykład nie używali Foreo, kiedy mamy wykwity, jakieś ropne, trądzik i tak dalej, bo to się nam wszystko rozniesie. Albo nie używali za często, kiedy mamy skórę bardzo wrażliwą, jakąś taką wysuszoną, napiętą. Także ja dopasowuję częstość stosowania Foreo do tego stanu mojej skóry. Na przykład teraz używam mniej więcej 3 razy w tygodniu. Zazwyczaj robię to wieczorem, po demakijażu albo przed maseczkami. Jak nakładam sobie jakąś maseczkę, to wcześniej używam Foreo, myję buzię. A dlaczego?
Bo nim robimy sobie taki mikromasaż. Foreo pobudza krążenie, więc wszystkie składniki aktywne, a i jeszcze robimy delikatny peeling, więc wszystkie składniki aktywne z naszych masek, z naszych kosmetyków wchłaniają się o wiele lepiej i lepiej działają i my też zobaczymy lepsze efekty po takiej pielęgnacji, jak wcześniej sobie wykonamy oczyszczanie przy pomocy szczoteczki Foreo. To, że używa jej Łukasz, to myślę, że kolejny argument, bo on nie jest za gadżetami beauty, a jednak do Foreo się przekonał. Dajcie znać koniecznie, jaki jest Wasz stosunek do szczoteczek sonicznych. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Kolejny hicior, olejek w żelu od Jovae. To jest taki produkt, który pokochałam i mam nadzieję, że Wy wykonujecie dwuetapowe oczyszczanie, że skupiacie się na tym etapie, bo dzięki temu Wasza skóra jest świeża, promienna i rzadziej zdarzają się jakieś przygody, jakieś niedoskonałości. Ten olejek w żelu jest fantastyczny z tego względu, że jego się bardzo przyjemnie stosuje. On po prostu zachęca nas do tego, żebyśmy zrobili ten masaż, zrobili ten demakijaż i ja go nakładam na twarz, masuję całą twarz, wszystko, żeby po prostu ten olejek w żelu połączył się z moim makijażem. Następnie dodaję wodę i to wszystko zmienia się w taką lekką, mleczną emulsję i to spłukujemy obficie wodą. O tym produkcie już mówiłam w ulubieńcach z Hebe i tam usłyszycie o nim więcej, ale gorąco Was zachęcam, żeby testować te nowe produkty do demakijażu, bo jeżeli one będą dla Was przyjemne w użyciu, to Wy też będziecie chętniej po nie sięgać, a ten etap demakijażu jest naprawdę szalenie ważny. Kolejny produkt powinniście świetnie kojarzyć z filmu o prawidłowym demakijażu, jeżeli oglądaliście ten film, a jeśli nie, to koniecznie to zróbcie, bo to jest naprawdę bardzo ważny film na moim kanale i wiele zmieni w Waszej skórze, gwarantuję Wam to. Koncentrat oczyszczający Polny Warkocz to jest koncentrat, który emulguje, czyli również jak dodamy wodę, to zamienia się w taką mleczną konsystencję, więc bardzo łatwo jesteśmy w stanie go zmyć z twarzy. Nic się nie lepi, nie daje tego tłustego efektu, skóra jest mięciutka i oczyszczona. U mnie on stoi w łazience pod prysznicem, pod ręką, żebym zawsze, nawet jak jestem bardzo zmęczona, miała go gdzieś tam w pobliżu, żebym go zawsze użyła i odpowiednio oczyściła tą skórę. Tutaj mamy połączenie olejów lnianego, rycynowego, oleju ze słodkich migdałów i muszę powiedzieć, że też jest bardzo wydajnym produktem, bo już taka niewielka ilość starcza nam na całą twarz, wszystko zmywamy, także jest super, polecam gorąco. Ja nie jestem fanką mleczek do demakijażu i ja cały czas mam w głowie te drogeryjne mleczka sprzed lat, które się tak ohydnie ciągną, które są takie obślizgłe i to zmywanie makijażu to jest naprawdę katorga przy pomocy takiego produktu. I jedyny tego typu kosmetyk, który mam, to jest emulsja, lekka emulsja 2 w 1 od Shaidir i to jest już albo trzecie, albo moje czwarte opakowanie. Dlaczego ja tak lubię ten kosmetyk? Bo on fantastycznie zmywa makijaż, ale On w ogóle nie jest taki obślizgły, on jest przyjemny. To jest właśnie bardziej konsystencja emulsyjna. Bardzo dobrze rozpuszcza makijaż, tusze do rzęs, mocniejszy makijaż oka, pozostawia skórę mięciutką, oczyszczoną i można go stosować albo właśnie na wacik, przemywając buzię, albo zwilżyć twarz i w połączeniu z wodą zmywamy wszystko. W składzie mamy tutaj olej z pestek malin, olej z nasion słonecznika, hydrolat lawendowy i witaminę E. Jeśli lubicie mleczka do demakijażu, to koniecznie musicie sprawdzić. Polecam go skórom suchym, wrażliwym, dojrzałym. U takich sprawdzi się genialnie. I czas na pierwszą wodę micelarną, od której dosłownie się uzależniłam. Jak widzicie, tutaj już resztka w opakowaniu, to było 200 ml. Woda micelarna od Sephory. Są jeszcze większe opakowania i następnym razem na pewno kupię 400. Jest to woda z cynkiem i z sokiem z liści aloesu. I słuchajcie, jak ona zmywa, rozpuszcza makijaż w mig. Ja lubię robić ten pierwszy etap oczyszczania przy pomocy oleju, ale nie lubię zmywać olejem oczu. I na przykład do zmywania oczu ta woda jest idealna, ponieważ nie trzemy oka, nie wypadają nam rzęsy, nie musimy tego robić topornie, czy nie denerwujemy się, że trzymamy, trzymamy ten wacik, a tu się w ogóle nic nie rozpuszcza. Tutaj dzieje się to w mig. Mało tego, po oczyszczeniu ta skóra w ogóle nie jest ściągnięta. Ona jest mięciutka, przyjemna, nawet przy mojej suchej skórze tak jest po wodzie micelarnej. Oczywiście ja po niej jeszcze używam zawsze żelu bądź pianki, ale jestem zachwycona tym, jak ten produkt świetnie oczyszcza i jaki daje komfort na skórze. Cynk też ma bardzo fajne działanie dla wszystkich osób, które mają cerę problematyczną, ponieważ wpływa na takie nadmiernie rozszerzone pory korzystnie, łagodzi też stany zapalne i zmniejsza skłonność skóry do powstawania zaskórników. Myślę, że ta woda micelarna sprawdzi się również u osób, które mają cerę tłustą i mieszaną. Mam wiele toników, które lubię stosować, ale jeżeli jesteśmy w temacie oczyszczania, to chciałabym pokazać Wam taki tonik, który faktycznie świetnie oczyszcza moją skórę i który sprawia, że w tym okresie, kiedy nosimy maseczki, kiedy widzę, że mam większą tendencję do powstawania do zaskórników, niedoskonałości, to jest produkt, który mnie ratuje i który po prostu działa. Jest dosyć drogi, ale jest naprawdę mega wydajny i widzę po nim efekty. To jest marka Youth to the People, tonik z kombuczą i z kwasami AHA. Staram się go stosować 3 razy w tygodniu, przede wszystkim na strefę T W te miejsca, gdzie mam rozszerzone pory, gdzie powstają zaskórniki i on niesamowicie oczyszcza tą skórę. Polecam Wam, jeżeli macie taką szarą, ziemistą cerę, taką, która potrzebuje właśnie jakiegoś zastrzyku energii, odświeżenia, działa genialnie. I to jest mój pierwszy produkt tej marki, ale on sprawił, że ja mam ochotę testować więcej i więcej. I jeżeli zobaczę, pewnie przed świętami pojawią się jakieś zestawy miniatur, coś tego typu w Sephorze, to kupię i sprawdzę, bo jestem bardzo ciekawa. Warto było. Oczywiście mam nadzieję, że Wy pamiętacie o tym kolejnym etapie oczyszczania, czyli żeby po mleczku, po wodzie micelarnej, po oleju i tak dalej, i tak dalej użyć jakiejś pianki czy żelu do mycia buzi. Ja tak naprawdę przy okazji wyjazdów, kiedy niestety za każdym razem zapominałam czegoś, żelu bądź pianki do mycia twarzy, szłam do Rossmanna i kupowałam coś w mniejszej pojemności, żebym miała tam, wiecie, awaryjnie. I dwa razy kupiłam żele z Tołpy. Kupiłam sobie żel Physio Microbiome i kupiłam żel Urban Garden. Jak zobaczyłam tutaj informację, że on usuwa makijaż, to mnie akurat nie rajcuje, bo ja usuwam makijaż czymś innym i nie wyobrażam sobie usuwać go takim żelem. To jest drugi etap, hello. Ale że usuwa filtry słoneczne i zanieczyszczenia z całego dnia i to mnie bardzo zachęciło. I słuchajcie, te dwa żele mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Uważam, że świetnie oczyszczają, są bardzo delikatne i przede wszystkim oczyszczają dogłębnie i ten etap tego mycia jest przyjemny, nic się nam nie ciągnie, szybko się spłukują. Wiecie, o czym mówię, pewnie trafiłyście w swoim życiu na taki żel, który ciężko było po prostu zmyć z buzi. Tutaj ten etap mycia jest po prostu łatwy, szybki, czego chcieć więcej, kosztują niewiele, naprawdę bardzo, bardzo polubiłam te żele. Się zrymowało chyba, ale to nie było w planie. I czas na dwie genialne, oczyszczające maseczki. Pierwsza z nich to tańsza wersja. Maska od Bielendy, ta bąblująca, musująca, jest to maska detoksykująca, oczyszczająca z węglem aktywnym. I słuchajcie, węgiel aktywny ma zdolności do pochłaniania toksyn, więc polecam tą maskę praktycznie każdemu. Żyjemy w środowisku zanieczyszczonym, więc mocno zanieczyszczonym, więc taka maska przyda się każdej skórze. Dzięki niej możemy skórę naszą pięknie dotlenić, odświeżyć, rozjaśnić, sprawić, że właśnie pielęgnacja będzie się wchłaniała lepiej, rzadziej będą się na niej pojawiały niedoskonałości, zaskórniki. Co ważne, dzięki takiej maseczce możemy również ograniczyć nadprodukcję sebum. I tutaj oprócz węgla aktywnego w składzie mamy również ekstrakt z zielonej herbaty, która, jak pewnie już wiecie, jest silnym antyoksydantem, oraz trehalozę, która zadziała łagodząco i nawilżająco, więc nie wiem, dlaczego jeszcze mój mąż tej maski nie przetestował ze mną. Jakieś wytłumaczenie?
Leniuszek pewnie. Albo stoi po lewej stronie umywalki.
I czas na droższą maskę detoksykującą, ale wartą swojej ceny. To jest mój ulubiony produkt marki Origins. I to jest maska, która oprócz tego, że właśnie węglem aktywnym detoksykuje naszą skórę, oczyszcza z toksyn, to jeszcze mamy działanie wzmacniające i odżywcze, ponieważ ta maska w składzie ma miód sfermentowany i miód z polnych kwiatów. Jest jeszcze biała glinka. To jest jedna z niewielu, jedna z nielicznych masek, takich oczyszczających, takich wysysających te zanieczyszczenia ze skóry, która na mojej skórze wrażliwej, suchej działa i nie podrażnia. Ja po zmyciu tej maski nie mam żadnych suchych, czerwonych placków, swędzącej, napiętej skóry, tylko ona jest komfortowa, miękka, oczyszczona, rozjaśniona. To jest maska, którą jak nałożycie sobie na twarz, to ona nie zastyga na taki beton. Po zastygnięciu oczywiście musimy ją zmyć, ale ona nie daje takiego hardkorowego napięcia na skórze. Oprócz tego jeszcze przepięknie, przepięknie pachnie i sam ten rytuał, to robienie tej maski to jest przyjemność. No i tym się nieraz różnią te kosmetyki droższe od tych tańszych drogeryjnych, że one są takie bardziej luksusowe, dają super efekty, te drogeryjne też często dają świetne efekty, ale tu jeszcze mamy, wiecie, mamy wydajność, bo ja ten produkt mam bardzo długo, on jest bardzo wydajny i mamy też tą przyjemność stosowania. Po prostu to jest taki zabieg jak w luksusowym spa. I kochani, to już wszystkie moje najlepsze, ukochane produkty do oczyszczania twarzy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jaki jest Wasz oczyszczający must have, bez czego nie możecie żyć. Myślę, że z tych opinii wszyscy skorzystamy. Jeśli Wam się podobało, to jak zawsze proszę zostawcie kciuk w górę. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Pomóżcie nam w walce z algorytmem.
Tak. Jak to zrobić? Dzwoneczek?
Kciuk.
Kciuk, subskrybuj.
I komentarz.
I see you soon.